Don't fall asleep at the wheel. We've got a million miles ahead of us, miles ahead of us. All that we need is a rude awakening to know we're good enough. Yeah, we're good enough. Say go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Whoa, whoa, oh no, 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 no. Yeah, yeah. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. You keep me so off track, yeah. Been spinning for miles, but I think that you like that. Can't deny it. Every time I'm with you, like a time machine, making everybody dance like you're seventeen. On God, you're the cover of a magazine. Got me feeling like damn, hey. Oh my God, don't know how you do it like that. Yeah, oh my God.
Nowy Fiat sześćset Hybrid. Od sześciuset złotych netto miesięcznie z rocznym pakietem ubezpieczeń za złotówkę.
Doritos wchodzi z chrupnięciem i zmienia przekąskę w nowe, jeszcze bardziej intensywne doznanie. Tak pyszne i chrupiące, że nie można się oderwać. Więc też sobie chrupnij. Doritos. Dla wszystkich, którzy się odważą.
Kiedy płacisz mniej, wszystko smakuje lepiej. Dlatego w Glovo znajdziesz różne dania w codziennych promocjach. Rozkoszuj się ulubionym sushi z darmową dostawą albo zdrowym jedzeniem ze zniżką. A do tego trzydzieści procent rabatu na wybrane produkty z McDonald's. Pobierz Glovo, zamawiaj jedzenie, zakupy i cokolwiek chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Lay's Oven Baked prosto z pieca. Bo pieczenie oznacza doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu.
Efekt? Mmm. Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Nie mój. To one. Raczysz to wyłączyć, łaskawa pani?
Kiedy słyszysz czas na film z Pepsi.
Kup jednorazowo dwie Pepsi, zachowaj paragon i graj w loterii o wyjazd do Hollywood i inne filmowe nagrody. Szczegóły na Joy.
Nowy elektryczny Peugeot E pięć tysięcy osiem. Teraz w leasingu sto jeden procent dla firm.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer jeden na problemy skórne.
Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer jeden na kaszel suchy i mokry.
Rozkręcam swoją firmę.
Z kontem Mój Biznes w Banku Millennium.
Bo warto mieć dobre narzędzia.
Na przykład zero złotych za prowadzenie konta i przelewy internetowe przez dwa lata w promocji.
To się nazywa dobra usługa.
Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Znowu cię coś rozkłada. Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozinę Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie w ogóle potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
No tak, infekcja intymna.
Jak ją wyleczyć?
Są różne środki, ale wyleczenie to za mało. Trzeba jeszcze odbudować florę bakteryjną pochwy. Zastosuj Iladian Direct Plus, który pomaga na dwa sposoby.
Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane.
A do tego zawiera prebiotyk, który wspiera odbudowę mikroflory.
Iladian Direct Plus nie tylko uderza w infekcje,
ale także zapobiega ich nawrotom. Iladian Direct Plus to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Sell me this car.
This car goes from sixty... No, sorry.
Oh, oh. Ah. Sell me this car.
Quando è stata l'ultima volta che ti sei innamorato? You should try it.
Nowa Alfa Romeo Junior. Zakochaj się raz jeszcze. Alfa Romeo Junior od ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych netto miesięcznie w abonamencie dla firm.
Tego jeszcze nie było. Mamy dla Ciebie Orange światłowód z najnowocześniejszym Wi-Fi siedem. Teraz nawet osiem gigabitów na sekundę z telewizją. Przez sześć miesięcy za zero złotych. A do tego pakiet Eleven w prezencie. Zapraszam do salonów i na orange kropka p l. Orange tu jest.
Ej! Świat nabiera kolorów, gdy zmieniamy go razem. Kultura daje dobrą energię. Dlatego Orlen wspiera ośrodki kultury dla dzieci w całej Polsce.
Hmm, smakosze, ci ludzie potrzebują do szczęścia tylu zajęć. Na szczęście my koty potrzebujemy tylko bogatej gamy gourmet. Wyśmienite musy, mini fileciki w sosie i savory cake. Czego chcieć więcej? Hmm, tego potrzebujemy wszyscy. Codzienna rozkosz to nieskończona różnorodność gourmet. Purina.
Dobra, idę na przerwę.
Czas na przerwę, czas na KitKat.
Versus w For Fun T V.
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente.